Witam wszystkich w kolejnym motovlogu. Dziś taki temat: pożyczanie motocykli, dawanie motocykla komuś na przejażdżkę, bo to jest y, ciężki temat, ciężka sprawa. Na początek mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o mnie, to yy, po prostu mam tak, że boję się komuś wziąć motocykl i to nawet, nawet swojemu bratu. Czasem da mu się kawałek przejechać, ale to też musi mnie tyle błagać i, i przekonywać, żebym mu dał. Mm. No i o co chodzi, no? No motocykl, no yy, pracowaliśmy na ten motocykl ciężko, a tu komuś pożyczymy, albo damy się kawałeczek tylko przejechać. No i niech, te, niech on się właśnie wywali. Przecież dla większości z nas to motocykl to jest po prostu oczko w głowie. Jesteśmy przywiązani do swoich maszyn, tak jak niektórzy też do samochodów, jeżeli mają niezłe samochody, jakieś tuningowane. No to jest obawa przed tym, że po prostu ktoś się wywali i nam rozwali motocykl, ale też obawa o czyjeś zdrowie i życie. Bo tragedią będzie taka sytuacja, że damy się komuś przejechać albo pożyczymy motocykl, a on na tym motocyklu się po prostu zabije. To już będzie konkretna tragedia. I można później gdybać, że, że to prze, przez nas. No bo my mu daliśmy motocykl, nie? Także to jest w ogóle ciężki temat. Nie ma, w, wiadomo, też nie ma w tym nic złego w takim pożyczaniu, jeżeli ktoś ma duże zaufanie do osoby, której da się przejechać motocyklem swoim albo pożyczy. To jak ma zaufanie i wie, że ten ktoś potrafi jeździć i ma też rozum w głowie, no to nie ma problemu większego, nie? I też byłoby głupio wsiąść na, na czyjś motocykl i się przejechać.
Też ni- nigdy nie, nie prosiłem kogoś, żeby te, te dał się przejechać. Wiadomo, to za, zawsze jest taka chęć, no ale ja się jakoś powstrzymuję. Kupię swój motocykl, to będę jeździł. Kupię mocniejszy, to będę jeździł. Ale nie, żeby od kogoś, no, pożyczać. I to nawet y, kawałeczek się przejechać, bo jak ktoś ma motocykl sto pięćdziesiąt koni, mocny, to ktoś, kto pierwszy raz wsiądzie na taką maszynę, no może, może się to źle skończyć. Może nie zapanować nad maszyną. Jakie jest wasze podejście do tego? Bo myślę, że większość z was po prostu nie użycza i nie, nie daje się przejechać swoim motocyklem. Myślę, że to jest prawidłowe podejście. Ktoś później może nas mówić, kurde, że jesteśmy chytrzy, że żyły, no ale no to ee, tu nie ma przejścia. Tu dalej jest. Eee, no trudno. Ja nie pożyczam i, i nie będę pożyczał. A czasem się dam bratu przejechać, no bo po prostu no nie mogę patrzeć, jak on mnie tam prosi i prosi. Ma prawko i, i czasem jeździ, no, czasem też jeździł na, na jawie, no ale, ale nie ma po prostu tego takiego doświadczenia, że na co dzień jeździ motocyklem. A to jednak no trzeba, trzeba mieć, mieć jakieś doświadczenie, żeby się łapać na, na, na kurde, na jazdę sześćsetką. No to tyle w tym temacie. Myślę, że, że dosyć ciekawy jest temat. Każdy ma swoje zdanie na ten, na taką sytuację. No tyle wam chciałem przekazać w tym motovlogu. Na razie, cześć.